Zakaz wyprowadzania psów. W miastach takie tabliczki dość często można spotkać niemalże na każdym trawniku. Ale czy taka tabliczka ma moc prawną? Z punktu widzenia prawa konstytucja gwarantuje wszystkim obywatelom wolność poruszania się, a zatem próby jej ograniczania w przestrzeni publicznej są po prostu niezgodne z prawem, a takie tabliczki stanowią jedynie prośbę. Jednak na terenie prywatnym właściciel ma już prawo do wprowadzenia zakazu. Natomiast pytanie, co z terenami wspólnot mieszkaniowych? Tutaj sprawa wygląda nieco inaczej. Wspólnota może poprzez podjęcie uchwały wprowadzić regulamin, ale nie może Ci zabronić spacerów z psem. Generalny zakaz wyprowadzania zwierząt jest już zbyt daleko idący i ogranicza obywatelskie wolności. Jakie zatem kroki prawne może podjąć wspólnota? Wspólnota może nakazać właścicielom zwierząt trzymać je na smyczy. Może nakazać zakładania kagańca oraz sprzątania po pupilu. Natomiast nie może wskazywać, gdzie możesz, a gdzie nie możesz chodzić ze swoim podopiecznym. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, obserwuj mój profil i zadawaj pytania.